Dzisiaj gościmy tutaj jubilatów, którzy obchodzą swoje złote i diamentowe gody pożycia małżeńskiego. To jest trzecia impreza mojej kadencji, którą przygotowałam dla jubilatów. Jubilatów, którzy obchodzą 50. rocznicę pożycia małżeńskiego i 60. rocznicę. 2 lata związane z pandemią, nie było możliwości tutaj świętowania tego pięknego jubileuszu. Ale jak widać, jest to impreza godna tej pięknej uroczystości. Piękne piosenki, które odzwierciedlają tamten czas, z tym kojarzone piękne wspomnienia, piękne historie. Naprawdę mnóstwo, mnóstwo ciekawych życiowych historii i bardzo dużo mądrych drogowskazów i sposobów na tak piękne, długie życie małżeńskie.
Mieliśmy okazję zobaczyć, że nasi seniorzy z gminy bawią się świetnie. A jak pani to odbiera?
Myślę, że tak, jak najbardziej. Nawet tutaj w komentarzach słyszałam, że super impreza, nawet lepsza niż niejedna osiemnastka, bo zaraz z pierwszą piosenką państwo jubilaci przystąpili do pięknych tańców, wspólnych, pięknych tańców. Jest niepowtarzalny czas, niepowtarzalny moment, kiedy mogą wspólnie spędzić ten czas właśnie wspominając te piękne lata młodości, kiedy po raz pierwszy mówili sobie słowo tak.
To czego pani życzy wszystkim seniorom z gminy Panki?
Życzę przede wszystkim zdrówka i aby dalej trwali w tym pięknym związku i pielęgnowali tą piękną miłość, bo to miłość jest sposobem na dożycie tak pięknego jubileuszu.
100 lat, 100 lat, niech żyją, żyją nami. Głośno? Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyją, żyją nam, niech żyją nam. Pomyślności świeci coraz jaśniej, w zdrowiu, szczęściu, pomyślności świeci coraz jaśniej. I niech tak nam żyją nasi szanowni jubilaci i wznieśmy toast za ich zdrówko.
Gościmy dzisiaj Państwa księżarków. Szanowni Państwo, szanowni jubilaci, jak to jest przeżyć ze sobą 60 lat?
Oj, bardzo ciężko. <laughs> Żeby przeżyć 60 lat, to jest bardzo ciężko, ale trzeba sobie ustępować. Mąż mi ustępuje, musi. My mamy dużo wnuczków, a wnuków mamy trójkę.
Dużo wnuczków.
A wnuczek mamy 3, 5.
5 wnuczek.
I dwie prawnuczki.
Czyli 3.
Polusie i Hanusie.
Gościmy dzisiaj jubilatów pięknego wieku diamentowych godów. Panie Józefie, 60 lat razem. Jak to jest?
To jest naprawdę wielka przyjemność, wielkie szczęście i no, nie mam po prostu słów na to, żeby to wszystko wyrazić.
Mamy dwoje dzieci, córkę i syna.
A ile wnuków i prawnuków?
Trzech prawnuków, samych chłopców, Jasiek, Piotruś i Tomasz w Anglii, w Londynie.
I wnucząt trójkę też, i wnuczek i dwie wnuczki.